Udawałem Herobrine'a, żeby przestraszyć graczy. Wszedłem na serwer z nickiem Herobrine i żeby dodać sobie autentyczności, nadałem sobie opa. Tepnąłem do losowego gracza, żeby go przestraszyć, ale takiego zakończenia się totalnie nie spodziewałem. Na początku zacząłem na spokojnie, klikając drzwi, żeby ogarnął, że coś jest nie tak. Parę razy podchodził do drzwi, żeby sprawdzić, co się dzieje, ale cały czas byłem niewidzialny. Gdy zobaczyłem, że wychodzi z domku, od razu podleciałem daleko, wyszedłem z niewidzialności i po prostu zacząłem na niego patrzeć. Ale tak, żeby on mnie widział. Po chwili zaczął biec w moją stronę, żeby mnie zaatakować, ale gdy był już blisko, po prostu zniknąłem. Pojawiłem się znowu za nim i zacząłem niszczyć pod nim bloki, żeby wpadł do dziury. Gdy był w dziurze, napisałem mu tabliczkę ze straszną wiadomością, ale kiedy to zobaczył, od razu wyszedł z serwera. Ale najlepsze jest to, że po chwili wrócił, ale nie sam. Przyprowadził ze sobą znajomych, żeby im pokazać, że nawiedza go Herobrine. Jego znajomi byli uzbrojeni w najlepsze itemy na serwerze, a gramy na Chaos SMP na serwerze PikoMCpl, więc takie itemy zdobywa się tygodniami grania. Dlatego postanowiłem, że już zniknę i nie będę ich trollował, żeby znajomi mu nie uwierzyli. Ale za każdego lajka postawię mu jedno TNT pod domkiem. Odbierz darmową rangę pod komendą Piko.